Co się dzieje?
Wiem, że to...
Patrz w obiektyw!
Zakazany las, odcinek trzeci.
Tort z plujkami i paską
Dziewczyny, to wszystko przeze mnie. Jak wiecie, nie powinnyśmy tu przyjechać.
Nie znoszę oszustek!
Powinniśmy zostać w HeartLake City na jakiś tydzień. Co ty jest? To fajnie, ale ten zakazany las, co Stefani mówiła, jest straszny. Tak. I nie wiem, co to znaczy słowo zakazany. Oliwia, może ty wiesz?
Uważnie patrzeć, jak otwiera prezenty i nie
Zakazany to coś, żeby nie wolno wchodzić. Jak się wchodzi, to wtedy już zostanie tu na zawsze. O Boże, to straszne.
Jakie to miłe! To ja może...
Witajcie, dziewczyny. Oliwia, coś... Ten pan stoi za twoimi plecami.
Przypominam, mamy się cieszyć razem z
O, dzień dobry. Kim pan jest?
To się chociaż uśmiechnij, jakkolwiek!
Jestem... Jestem władcą zakazanego lasu. Chyba tu przyszłyście przez przypadek. Tak, bo jak wiemy, musimy wrócić do HeartLake City i nie ma wyjścia. Znajdę wam schronienie pod tymi dźwiękami. Chodźcie.
Chodźcie! Już się zaczynają kolejki!
Proszę o to miejsce. Bądźcie tutaj grzeczni. Władca zakazanego lasu znika. Czy on zniknął? Dobra, ale chodźmy do dziewczyny. To jest jakiś stary dom. Ej! A to kto? Niespodzianka. Kim ty jesteś? A wy kim? Wyglądacie jak na dziewczyny.
Jaki jesteś
Jesteśmy normalnymi dziewczynami. No tak. Ale mieszkacie w HeartLake City, tak. I chcemy wrócić do domu. Wiecie, jak może stąd wrócić? Chodźcie ze mną do pokoju, to wam wyjaśnię. Co to jest? Musicie wypowiedzieć ze mną zaklęcie, a wtedy musicie wrócić do domu. A my tu zostaniemy na wieki i nigdy nie wrócimy do HeartLake City. W sumie mogę wam pomóc, ale pod jednym warunkiem. Jak będzie coś, to nie wspominajcie o tym. Dobra. Kto by was tu przywiózł? Władca zakazanego lasu. Powiedział, żebyśmy tu się schroniły. Tak samo co mnie. Zgubiłam się, jak byłam mała i tutaj schroniono. Oj, tak. No.
Wypowiedzmy te zaklęcie i żeby otworzył się portal. Mówcie ze mną. Portal do drugiego świata. Niech on się otworzy. Powtarzam tym. Portal do drugiego świata. Niech nam się otworzy! Nie otworzyło się. No właśnie, to my zostaniemy tutaj na zawsze? Tak. Oj, to szkoda. Godzina później. Czyli my tu, za- Czyli my tu zawsze zostaniemy? Tak. Inaczej jak się nie otworzy portal do HeartLake City. Mhm. Ale w sumie to jest dobrze, że nawet nikt nam nie chce o tym mówić, co nie? Spędzimy trochę czasu i zostaniemy. No.